Kolejny dzień, czas zacząć ostatni nasz kaminowy góreczki. Ładne widoczki tu są w ogóle. Żeby nie było, że ja tutaj tylko tak dzikuję i durnuję. Pokazuję dzikowanie, ale poważny potrafię być. Za państwa się tutaj tak wstawiam do Pana Najwyższego, ale mi się droga trafiła kilka. Zszedłem ze szlaku, żeby było krócej trochę. Patrz, samochody. No niech mi ktoś powie, że to nieładnie wygląda. Więc się tak fragmentami tu tak przechodzi. Na koniec świata. Ładnie, poładnie, ale no co z tego? Trzeba iść. Przeciekawe zjawisko to jest w ogóle. Ludzie cię mijają i zakładają maseczkę tylko po to, żeby cię minąć w maseczce, a potem ją zdejmują. Nie wiem, jakie jest prawdopodobieństwo, żeby się tak zarazić, ale chyba nieduże. No mimo wszystko trudny to jest, czy smutny to jest moment dojście do tej góry, bo to koniec. Przez miesiąc się trochę tak ze sobą poukładałem i trochę bardziej mi lepiej jest tak być w drodze, niż tak siedzieć w Warszawie. Więc ja nie wiem, no chyba nie wytrzymam za długo w tej Warszawie, gdzieś bąknę dalej. Naprawdę, no bardziej się sobą czuję idąc, myśląc, układając. Nie będę w betonach siedział. Zostanę zawodowym pielgrzymem, koczownikiem, tułaczem bezdomnym, nie wiem kim, ale będę... Tak będę robił właśnie, tak. Kilometr dwadzieścia pięć. Końcówka mojej drogi. Szanowni Państwo, szanowni Państwo, więc to jest ta uroczysta chwila. zero, zero, zero. Tutaj się kończy moja wyprawa. Mm. W tradycji trzeba spalić ubranie, ale jak widać tutaj wiele osób zostawia. Mnóstwo tu jest takich miejsc, gdzie są buty, plecaki. Nie wiem, czemu to ma służyć. To jest już taki zupełny brzeg, brzeg i w rzeczywistości wygląda bardziej stromo niż w kamerze. Idę się wykąpać! Moi drodzy, to jest jakby Camino wspaniała rzecz. My się spotkaliśmy razem na początku trasy i teraz tutaj na końcu. Tak, tak to jest, że jest się w takiej wspólnocie ludzi, którzy są w drodze w tym samym kierunku, mimo że się nie spotykamy codziennie. Pogłębiarka! <laughs>
Pogłębiarka.
It's very difficult, yeah.
Pogłębiarka.
Pogłębiarka.
So see you in Pogłębiarka.
Okay, see you in Pogłębiarka.
No to wracam. Może jeszcze pójdę na jakąś taką normalną plażę. Mam dwie godziny do autobusu. Bo tak zaraz to można sobie, nie? Raz. Przez sam drogę nie poszedłem, teraz pójdę. Bon appetit. I szanowni państwo, widzicie, po raz kolejny tą panią się spotkaliśmy w, wtedy przed chwilą, a tutaj po raz drugi przypadkiem w Santiago, dlatego że ja nie miałem gdzie spać, przypadkiem się spotkaliśmy na przejściu dla pieszych, proszę bardzo. Gdyby nie oni, to bym spał na dworcu znowu, więc that's all. No to szanowni państwo, wracamy do cywilizacji, tak się zastanawiamy, jak wrócić, żeby wrócić, ale nie wrócić. Żeby wrócić do tego, co, czego trzeba wrócić i nie wracać do tego, co zostawiłem po drodze. Muy bien camino. To było muy bien camino. Poquito a poco zmierzamy do celu.